W swoim życiu napisałem kilkaset recenzji gier, ale na palcach jednej ręki mógłbym policzyć takie sytuacje, w których miałem problem z oceną jakiegoś tytułu. Jak już się zapewne domyślacie, taki problem mam z F jeden Manager, bo w sumie to już nie wiem, czy nową odsłonę tej serii mam propsować, czy disować. Nie podoba mi się tutaj kilka rzeczy, ale z drugiej strony wiem, że spędzę w tej grze jeszcze sporo czasu. Taki to paradoks. W sumie to nie mogę się oderwać, ale zadowolony też nie jestem. Gdzie zatem tkwi problem? Odpowiedź na to pytanie jest złożona. Zacznę od tego, że zapowiedź nowej gry, która wykorzystuje licencję Formuły jeden, była dla mnie w zeszłym roku dużą niespodzianką. Choć od wielu lat możemy spróbować swoich sił w serii ścigałek, to jednak idea zarządzania całym zespołem rozbiła u mnie bank. W F jeden Manager szef ekipy ma sporo rzeczy na głowie. Nie tylko planuje projektowanie nowych części i ich wytwarzanie, ale zarządza też personelem, ustala zobowiązania sponsorskie, buduje lub modernizuje obiekty w siedzibie głównej, no i przede wszystkim dba o to, żeby na to wszystko nie zabrakło pieniędzy. Menadżer wydaje też polecenia na torze. Kombinuje przy ustawieniach bolidów podczas treningów i decyduje o tym, jak wyglądają przejazdy w sesjach kwalifikacyjnych. W samych wyścigach ustala strategię pit stopów dla obu bolidów, a nawet decyduje o tym, jak kierowcy zużywają opony, paliwo oraz baterie E R S. Podsumowując, całkiem sporo obowiązków jak na jedną osobę, zwłaszcza że trzeba wszystko traktować kompleksowo. Zaniedbania w jednym obszarze mogą się odbić na innych. Jeśli więc chcemy odnieść sukces, trzeba się postarać. Po ubiegłorocznej edycji nie oczekiwałem cudów. Podejrzewałem, że produkt będzie skierowany przede wszystkim do fanów królowej motosportu, bo elementarna wiedza o tej dyscyplinie jest tu zwyczajnie wymagana. Z drugiej strony spodziewałem się wielu uproszczeń, jak choćby w kwestii ustawień bolidu, bo gra musiała też dotrzeć do ludzi mniej ogarniętych w tym temacie. Znalezienie odpowiedniego balansu było trudne, zwłaszcza w pierwszej grze z serii, gdzie deweloperzy po prostu przecierali szlaki. O ile takie podejście można zrozumieć, to niektórych wtop już nie. Miłośnicy Formuły jeden dość szybko zorientowali się, że gra zawiera sporo błędów, jak choćby niemożność wyminięcia samochodu bezpieczeństwa przez zdublowanych zawodników. Gorsze jednak były te bardziej ogólne wady. Na torze niewiele się działo, wypadki zdarzały się rzadko, kierowcy na ogół nie popełniali błędów, a większość wyścigów kończyła cała dwudziestka. W tej grze bolid nie był nawet w stanie rozkraczyć się na torze z powodu defektu technicznego, więc rywalizacja toczyła się na ogół w czysty i przewidywalny sposób. Najwięcej zamieszania powodował deszcz, ewentualnie wjazd samochodu bezpieczeństwa na tor raz od wielkiego dzwonu.
Deweloperzy gry poprawiać nie zamierzali, o czym nawet otwarcie poinformowali, ale musieli się szybko z tej deklaracji wycofać, bo odbiła się negatywnym echem wśród fanów. Poprawiono więc kilka rzeczy i jednocześnie dano do zrozumienia, że większych korekt należy spodziewać się dopiero w kolejnej edycji. Czy tak faktycznie się stało? I tak, i nie. Ogólnie rzecz biorąc, tegoroczny F jeden Manager wprowadza istotne zmiany i teraz je po kolei wymienię. Usprawniono system rozwoju kierowców, kluczowych pracowników, ale przede wszystkim załogi boksu. W tym ostatnim przypadku możemy skupić się na konstruowaniu bolidów, wymianie opon czy eliminowaniu błędów ekipy, a wybór ścieżki faktycznie przekłada się na to, co dzieje się w padoku i w fabryce. Dodano też współczynnik trwałości do części samochodowych, co wymusza produkcję zamienników. Wytrzymałość podzespołów można nawet uwzględniać w projektach. Te bardziej trwałe ważą więcej, a to przekłada się negatywnie na osiągi bolidów. Na torze też dzieje się dużo więcej. Częściej wyjeżdża samochód bezpieczeństwa, zdarzają się kraksy w pierwszym lub w drugim zakręcie, a mniej ogarnięci zawodnicy mają większą tendencję do popełniania błędów. Pewność siebie kierowców to także nowość. Nawet najlepsi z nich mogą być w słabszej kondycji, jeśli nie spędzą wystarczająco dużo czasu na torze podczas weekendu lub jeśli nie zadbamy o optymalną konfigurację bolidów. Zmienił się także poziom agresji na torze. Kierowcy chętniej żyłują opony, żeby uzyskać chwilową przewagę, co bardzo dobrze widać w przypadku Red Bulla, Ferrari i Astona Martina. Ogólnie mam wrażenie, że gra jest trudniejsza. Wspomniany Red Bull nie ma już tak dużej przewagi jak w poprzedniej edycji, choć nadal może wygrywać seryjne wyścigi, ale tylko wtedy, jeśli zadbamy, żeby wszystkie elementy tej układanki pasowały do siebie. Czołówka już tak wyraźnie nie odstaje i trzeba ją zwyczajnie przechytrzyć. Takie podejście muszę zaliczyć na plus. Z zalet można wymienić jeszcze to, że F jeden Manager potrafi dostarczyć mnóstwo emocji. Serce zawsze zabije mocniej, jeśli na tor zostanie wysłany samochód bezpieczeństwa lub jeszcze przed rozpoczęciem weekendu, kiedy zobaczymy prognozę opadów deszczu na wyścig. Gra jest też cholernie satysfakcjonująca, kiedy to, co z trudem zaplanujemy, zwyczajnie wypala lub gdy niekorzystna sytuacja w stawce zmienia się diametralnie wskutek działań konkurentów lub innych losowych zdarzeń. W takich sytuacjach F jeden Manager błyszczy jak jasna cholera i trudno nie uśmiechnąć się z zadowoleniem po zakończonych zmaganiach. Niestety są też rzeczy, które zwyczajnie irytują. Drażni, że rywale nie dostają zadyszki w trakcie sezonu, zwłaszcza ci z czołówki. Są zawsze przygotowani i zawsze niebezpieczni. Gra musi oczywiście stanowić jakieś wyzwanie, ale gdyby prawdziwy zespół Ferrari prowadziła sztuczna inteligencja z tej gry, to Verstappen musiałby się mocno napocić, żeby dominować tak, jak w tym sezonie.
Szczególnie słabo to wygląda, gdy przełożymy to właśnie na rzeczywistość. Podobnie jak rok temu twórcy przyjęli za obowiązujący standard układ sił z początku tegorocznej rywalizacji. Z tego powodu Aston Martin zawsze jest tu groźny, nie tylko Alonso, ale również Stroll. Najbardziej jednak drażnią rozmaite błędy, których znów jest sporo. W sesjach kwalifikacyjnych kierowcy przygotowujący się do szybkiego okrążenia notorycznie psują przejazd tym na szybkim kółku, jakby nie umieli się usunąć. Zdarzyło mi się to i to parokrotnie, że w wyścigu kilku kierowców nie zmieniło mieszanek zgodnie z zasadami, wskutek czego taki Alonso przejechał dystans na trzech kompletach softów i jeszcze na tym ostatnim wyjął najszybsze okrążenie. Widziałem mijające się bolidy za samochodem bezpieczeństwa. Widziałem kierowców, którzy wykręcali najlepsze czasy na slikach w trakcie obfitej ulewy. Takie wtopy się zdarzają i nie są one miłe. Boli też to, że nie pokuszono się o zmiany w oprawie wizualnej. Interfejs jest nadal bardzo ładny i czytelny, więc nie było potrzeby go ruszać, ale już silnik wyścigowy to by akurat pasowało. Kraksy wyglądają kuriozalnie, modele odbijają się od siebie i nie widać zniszczeń, więc nawet nie wiemy, jakie to będzie mieć przełożenie na dalsze losy danego kierowcy. Fajnie, że dodano kamerę z kasku zawodnika, ale cała reszta została po staremu i to już fajne nie jest. Zawód jest również w temacie audio. Mam osłuchany soundtrack z poprzednika na ósmą stronę i jestem przekonany, że do gry w ogóle nie dodano żadnych nowych kawałków. Zawodzi też wymiana informacji pomiędzy inżynierami wyścigowymi a zawodnikami. Już w połowie sezonu odnosi się wrażenie, że wysłuchało się wszystkich komunikatów, bo jest ich bardzo mało. Deweloperzy mieli dostęp do oryginalnych nagrań dokładnie tak samo jak rok temu, ale wciąż nie wykorzystali tego potencjału w pełni. Wymieniać wady mógłbym jeszcze długo, ale czas przejść do kwestii najważniejszej, czyli ogólnego odbioru gry. Powiedziałem na początku, że mam z nią ogromny problem. Nie będę wciskał Wam kitu, nowy F jeden Manager zwyczajnie mi się podoba i wiem, że spędzę w nim sporo godzin, ale nie potrafię też pozbyć się wrażenia, że gram jeszcze raz w to samo. Nie ma uzasadnienia dla tak wysokiej ceny za produkt, który w tak mało istotny sposób różni się od poprzednika. Po prawdzie, większość zmian tu wprowadzonych można było wrzucić w postaci łatek do ubiegłorocznej edycji. Ewentualnie wypuścić upgrade z nowościami dla posiadaczy wersji z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale w dużo niższej cenie. Nie potrafię znaleźć usprawiedliwienia tej decyzji innej niż chęć ponownego wyciągnięcia sporej kasy od maniaków Formuły jeden. W końcu oni i tak to kupią. Wiem o tym, bo ja to kupiłem. Z tych właśnie względów daję tej grze mocno naciągane sześć. Gdybym nie miał kontaktu z ubiegłoroczną edycją, to pewnie oceniłbym to wyżej. W końcu bawię się super, ale jednocześnie nie umiem zapomnieć, że to tylko F jeden Manager po drobnym liftingu, który nie uzasadnia sprzedawania go w tak wysokiej cenie.
Łapię się zresztą na tym bardzo często. Na koniec dodam, że jestem bardzo ciekawy, jak twórcy podejdą do rozwoju tej gry. Ubiegłoroczna deklaracja o braku wsparcia raczej się nie powtórzy i różne drobne błędy zostaną naprawione. Ale na kolejne zmiany będziemy musieli czekać następny rok. Jestem o tym przekonany. Jedna z nich pewnie będzie dotyczyć sprintów, bo w tym roku sprinty udało się wprowadzić, ale bez osobnych kwalifikacji do nich, a taki jest właśnie przepis w tym sezonie. W grze mamy więc rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ale zasady z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jest to na swój sposób żałosne i z tym Was zostawię. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia.